Pozdrawiam całe Luszowice.
Ja taki nieogolony, co ty? A, w sumie to też nie. Siema.
O, mamy bramkarza w końcu.
Osti, żebyś ty miał tyle siły na boisku, co masz przed meczem.
Będzie jeszcze więcej siły. Zobacz, on dzisiaj pokaże klasę. Ja w niego wierzę. To jest ten dzień! To jest ten dzień!
Z cyklu Nowi zawodnicy Luszowic poznajcie Patryka.
Witam.
W zeszłym sezonie awans, ale nie z Luszowicami. Jak to było?
Ciężko. <laughs> Ciężko, ale daliśmy radę.
Awansował z Myślachowicami, Myślachowice nie chciały wejść, no to przeszedł do Polonii.
Pograć coś.
Tak jest.
Okręgowej.
Pograć coś, zarobić.
Zarobić. Grube miliony.
Ja mówię, idzie.
Siemano. Mam dzisiaj, chłopie, wywar taki, że...
Lepszy od Oshi?
Zobaczysz.
Kolejna legenda Luszowic, Lukaku.
Lakuka.
Jak Oshi?
Oshi? Przepyszne. Jak zawsze. Jeszcze z lodóweczki. Eleganckie. Mamy dwie lodówki pełne Oshi i zaczynają gardła boleć.
Wymieszany, tak.
Ja byłem 120 tyle czasu.
Ale przez Łukasza, byłem tego świadkiem.
Jeszcze Łukasza wziąłem. Po drodze. Tak.
Tak?
Tak mi się wydaje.
Co tam ci kolcia, tak? W tej torbie? Co to był za odgłos? Tam na pewno są tylko korki?
Tak, tylko korki. Akurat tym razem tylko korki.
Dobra. Weź tą butelkę zanieś prezesowi do garażu.
A, to te butelki, okej.
Widzisz, to nie były moje tym razem.
Czy to prawda, że uległ trener presji mediów i pod wpływem Mateusza Borka wystawił dzisiaj tego dobrego napastnika z Ostrężnicy?
No to musisz mu dać 3-4 mecze zaufania. No to nie możesz zrobić tak, że nie wiem, przegrałeś jeden mecz, on wypadł słabiej niż się spodziewałeś i dzisiaj ława, bo to znowu jest chłopak 50% w dół. No, albo...
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam, że to było pod wpływem Mateusza Borka, ale <laughs> napastnik z Ostrężnicy znalazł się w podstawowym składzie.
No i jak tam przed meczem, jak nastroje?
Mamy troszkę ciężką sytuację, jedna wygrana w 5 meczach to nie jest to, co byśmy chcieli. Spotykamy się dzisiaj z ostatnią drużyną w tabeli. Nie mamy trzech podstawowych środkowych pomocników, ale będziemy próbowali walczyć tym, co mamy. Wyjdziemy na boisko, będziemy chcieli walczyć o zwycięstwo, co będzie, murawa zweryfikuje.
Mam nadzieję, że 3 punkty dzisiaj dopisujemy.
Jedno zwycięstwo pierwsze mieliśmy ze Zgodą Male, dzisiaj gramy ze Zgodą Byczyną. Mamy nadzieję, że obie Zgody pokonamy i 6 punktów będzie na naszym koncie.
Że zgodni z nas piłkarze. No to tradycyjnie Powodzonka.
Tak. Powodzonka.
Piero, jaki wynik obstawiasz?
No, dobrze byłoby wygrać. Wiadomo, będzie ciężki mecz jak każdy. Przyjechaliśmy tutaj Liczę, że wygramy 2-1.
Okej, trzymam za słowo.
Wreszcie będzie jakiś taki wyrównany mecz.
Kto jest strzelcem bramki? Bramek.
Kamil Knapczyk, dwie.
Pozdrawiam fanów.
Klasyczne trzy słowa od bramkarza. Jak tam, panie bramkarzu, film motywacyjny, który ci zmontowałem? Jesteś zwycięzcą.
No, na pewno pomógł.
Pomogło?
No i teraz już całkowicie zszedł stres jakikolwiek.
Będziesz biec dalej. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Wkradł się luz psychiczny, tylko dzięki temu filmikowi. No i jest dobrze, no jest dobrze.
Czyli jednak nie idziesz na rekord puszczonych bramek w lidze okręgowej, tylko dzisiaj zaczynasz w końcu łapać.
Dzisiaj mówimy sobie stop. Stop, stop.
Dzisiaj stop.
Dzisiaj tutaj wzięliśmy przed meczem stoperan. Taki przysłowiowy, jest koniec. Koniec puszczonych bramek.
Witamy pana medyka.
Cześć, jestem Robert. Witam wszystkich.
To Karolku, już była pierwsza pomoc udzielana?
Tak.
A co to się stało?
Boli mnie od tych strzelonych bramek dzisiejszych dla nas.
Oby tak było. Ja chcę wywiadu, Kulfon, z tobą udzielić. Jak? Za kogo, Kulfon, wchodzisz?
Nie wiem. Za jaja.
<laughs> Za jaja, tak? Jak nastawienie?
Pozytywne.
Rozgrzewka intensywna, co?
Tak jest.
<laughs> Pot się leje.
W 90 na 2-1 do szatni.
<laughs> Oby tak było, Kulfon. Oby tak było.
Chociał się pytania zadawać, jak będę odpowiadał.
Tutaj mamy kibica prosto ze stadionu. W przerwie meczu Polonia Zgoda Byczyna, wynik do przerwy 1-1. Jak <laughs> nastawienie?
No myślę, że jest dobry prognostyk przed drugą połową. Liczyłem, że Kulfona zobaczę w pierwszej połowie tego zagrania, ale doczekałem się, wchodzi na drugą połówkę. Myślę, że teraz chwyci to w środku. Taki luszowicki Grzegorz Krychowiak w lepszej wersji, nie arabskiej, nie zepsutej pieniędzmi. No jestem dobrze, dobrze jestem nastawiony. Dobrze tu chłopaki robią, niech się to niesie. Pozdrawiam całe Luszowice.
<laughs> Elo.
Mieliśmy przed meczem stoperan. Taki przysłowiowy jest koniec. Koniec puszczanych bramek. Jest koniec. Koniec puszczanych bramek.
Dobrze sobie radzę. Interwencja jedna była, jedna zaspana.
Najlepszy medyk? Karol, dwa zdania. Dziękuję, dzięki kapitan, dzięki. Powodzonka.
Szkoda słów.
Szkoda słów, to tyle. Dobrze, Kolcie, jak zwykle. Bartek, jak debiut?
Debiut, nie debiut. W takich nieowocnej sytuacji, przyjemności. Co zrobić? Walczyć trzeba. Dzięki, Karol.
Oskar, jak wrażenia?
Szkoda, bo to było do zrobienia.
No nie, byli...
Ciężki mecz.
Znaczy byli do wygrania. Doktor Queen.
No, może być.
Jak głowa boli, to co?
Bo to musisz się wtedy jebnąć w nogę
Polecasz.
Kubek, ciebie głowa boli?
Jak głowa boli, no?
mocno i wtedy cię boli noga, nie.
Ale co, główkowe jest coś, czy po prostu ze zmęczenia?
Nie, po prostu coś ogólnie. Co poleca pan doktor właśnie? Chciałbym się dowiedzieć.
No to mówię ci,
Ja znam tego doktora i wiem, co on poleca.
Co poleca?
jak cię, popatrz, jak cię boli prawa noga, tak?
No.
Jebnij się w lewą, prawa cię przestanie.
Ja myślałem, że polecisz jakąś setkę, dwusetkę, pół litra, tu chuj.
A to teraz dopiero.
A tu ciul.
Ja niestety do roboty. Bo trzecia interwencja się szykuje.
Smarujemy Bengajem czy bimbrem?
Mojito. Tam coś widziałem, że smaży.
Jak czerwonokartkowicz?
Ale nie, dwie żółte.
No to nie, to się nie liczy, tak? To się nie liczy.
Nie, dwie żółte. Dwie żółte, no. Ale dobrze pokazane. Pan sędzia.
Tak?
Tutaj akurat dobrze pokazane.